Dawno, dawno temu. No dobra, może nie tak dawno temu. Przeniesiemy się teraz do samego początku GovTechu. To tu zaczęła się nasza przygoda. Wszystko działo się w murach Ministerstwa Finansów, gdzie walczono z dużym problemem, z pieniędzmi.
Dawno, Ministerstwa temu. No dobra.
Kiedy przestępcy czaili się na przedsiębiorców i namierzali tych najsłabszych, kradzieże nie działy się pod osłoną nocy, a w biały dzień i w białych rękawiczkach. A od ich ilości mogło zakręcić się w głowie. To wszystko działo się na naszych oczach.
Pamiętam, kiedy w 2017 roku mieliśmy taki szalony pomysł, żeby zorganizować największy hackathon na świecie. I wtedy tak chodziliśmy, szukaliśmy potencjalnych partnerów, współpracowników. No i wtedy po raz pierwszy trafiłem na Justynę. I do dziś pamiętam, kiedy w korytarzach Ministerstwa Finansów piliśmy pierwszą kawę i powiedziałem: no cześć, witam Cię, pierwszy raz się poznaliśmy i chciałbym zorganizować taki największy hackathon na świecie. Co o tym myślisz? Co powiedziała Justyna? No to zróbmy to.
Pewnego dnia w gmachu Ministerstwa Finansów Justyna podeszła do mnie i mówi: Zbyszku, będziemy brać udział w hackathonie.
I tak byliśmy pierwszą skarbówką, która wystawiła swoje wyzwanie na hackathon. Wprawdzie nie był największy na świecie, ale największy w Europie. Każdy mógł zostać Batmanem.
Można śmiało powiedzieć, że jesteśmy rodziną GovTechową od samego początku, to znaczy od 2017 roku. Od tej pory zrealizowaliśmy kilkanaście projektów. Jesteśmy dumni z tego, że w tegorocznej edycji będziemy tam po raz kolejny.
Okazało się, że hackathon był strzałem w dziesiątkę. Zaczęli zgłaszać się do nas przyjaciele z administracji, którzy potrzebowali podobnych rozwiązań, ale zmagali się z wieloma barierami. Odpowiedzią były konkursy GovTech. Ogłosiliśmy nabór na wyzwania instytucji, które, tak jak my, mają potrzeby technologiczne, szukają inspiracji i talentów i są na tyle odważne, że chcą zostać pionierami rozwiązań wśród administracji.
Dzięki konkursom GovTech udało nam się pozyskać innowacyjne, oparte o sztuczną inteligencję rozwiązanie, które wspiera funkcjonariuszy Krajowej Administracji Skarbowej. Nasze narzędzie analizuje 1000 zdjęć dziennie i pomaga w wykrywaniu kontrabandy. Od półtora roku udało nam się udaremnić przemyt towarów wartych ponad 30 milionów złotych. OKO, bo tak nazywa się system, jest używane codziennie i stale rozwijane.
Dzięki konkursom udało się wprowadzić dziesiątki innowacji dla różnych instytucji. Ale przede wszystkim udało nam się zbudować społeczność ludzi, którzy wiedzą, jak ważne są innowacje i chcą tworzyć je wspólnie i pokazywać, że da się.